O, co się dzieje, proszę państwa. Zamiecie śnieżne na farmie. O, takie czasy nastały. Z dnia na dzień prawie, że nastała zima. Jakaś sroga, delikatnie. To takie zwiastuny raczej zimy. To, co nas czeka prawdopodobnie druga połowa grudnia, styczeń, luty, to są takie okresy, miesiące zimowe. Proszę państwa, przelećmy tutaj do piątku. Jest 18 imieniny Anieli i Romana. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego. Wszystkim oglądającym i wspierającym. Dobrze, proszę państwa, szybko, żeby nie tracić ciepła na dłoniach i ogólnie na ciele, to porobiłem zwierzaki, zostało mi tylko siano dać kozom. I właściwie będę miał zrobiony na ten moment wszystko, pójdę coś tam wam wrzucę, żebyście mieli co wieczorem na czym oko przywiesić. A później myślę, że z racji tego, że mamy pogodę jaka jest, to może tutaj w końcu wezmę trochę ogarnę, zrobię porządek, żeby była przestrzeń życiowa. I zobaczę, no w szklarni byłoby co robić, wiecie, jest co robić, nie? Tylko że trzeba chcieć. A z tym chceniem to jest różnie. Wam się chyba nic nie chce, kurde, oglądacie tych farmerów wszystkich. No, wszędzie na kanałach widzę, kurde, moi widzowie śmigają. O, wiecie, jak się nie robi roboty, dobrze chociaż popatrzeć, jak ktoś robi. Różne zainteresowania się ma, nie, Abi? A ty jakie masz zainteresowania? Coś zjeść, coś ugryźć, coś pogonić, nie? O. Idziemy, kończymy tą nierówną walkę, nakarmimy kuski i później pomyślimy, co się będzie działo, nie? No. Najważniejsze, że stodoła stoi, nie? Ze ścianami. Jest przewiewna. Śniegu jeszcze nie nawiało, ale wiadomo, przy zamieciach to trochę nawieje, ale trochę to niedużo. Więc na pewno będzie elegancko wszystko. Zobaczcie, jak stąd się prezentuje kładka wyjęta. Na wodzie nie wydawała się taka duża, a stąd, kurde, jak w powiększeniu. O. Widzicie? O. Większe od tych domów. No. To jest obiekt, kurde, farmerski. No. Abi. Co, ty też siano jesz? Kurde, taka bida. Nawet pies siano gryzie. Ognicha jeszcze stoi, ale widzę, że poprzymrażało ją, ciemna u góry. No, więc dzisiaj jak minus 10 będzie w nocy, no to możliwe, że padnie cała, albo te patyki może one sztywne są, to będą stały zamrożone, później odpuści mróz, to pewnie padnie wszystko. No i zobaczymy, czy będziemy orać, czy to na wiosnę zostanie. To tam wiecie, najważniejsze porobione jest, jeśli chodzi o pole. A te jeszcze byłoby trzeba przykryć winogrona. Nie wiem, czy to coś da, ale trochę można by było, szkoda słomy mi, kurde. Ale chociaż trochę, nie? Tam śniegu jakby napadało, to by już trzymało ciepło. To jakieś mrozoodporne odmiany, ale to są jednoroczne sadzonki, to To pewnie wrażliwe. Zabi, nie chce się nic, kurde, nie? Idziemy do domu lepiej. No proszę państwa, myśmy tutaj chyba nie palili ostatniej zimy, 2 lata temu dopiero było palone, więc nie wiadomo, co tu się dzieje. W każdym bądź razie kawa jest. <laughs> I czajnik jest, kurde, wody nie ma chyba. Jeszcze jest, dwuletnia. No to dobrze. Odgruzować i rozpalać. Ku chwale farmy! Się jara. Na razie. Jest cuk, bo nie dymi. Ciągnie rurą. Tak więc... Tak, cieplutko już. O, czyli cuk jest. Idę na górę, zobaczę, czy nic tam nie dymi z komina. No ale to jest już tyle lat to dziura tak by nie powstała. Raczej, szczególnie, że rynna idzie przez całą długość komina, nie? Więc raczej jest bezpiecznie. Tutaj było dużo palone 2 lata temu i takim dobrym ogniem, nie? Tutaj naprawdę było cieplutko w pomieszczeniu, mimo że okna słabe, dziurawo, nie? I mrozy były tęgie. No ale wiecie, trzeba być ostrożnym, bo tu nie ma żartów na górze. Dużo siana, obiekt w połowie drewniany, więc to kurde wszystko jakby zaczęło się jarać, to koniec by było. Dymi bardzo ładnie, proszę państwa. A, widać chyba, że z samej rury, z komina nie. Więc raczej jest dobry cuk. No i na razie się cały osad tam raczej wypala. Bo nawet do pomieszczenia wchodzę, to czuję, jak się wypala kurz z pieca. A, więc to musi się przepalić od nowa cały układ. I będzie chyba działało, no. Co tu więcej? Nie, Abi, co tam szukasz, co tam węszysz? Jak koziołki? Czekają, kurde, na skazanie. W końcu się doczekała tablica. <laughs> Niech będzie, tam trzeba tylko naklejkę jakąś dać. A mam z kartona taki ten, z piły łańcuchowej Ursus wyciąć, zabezpieczyć jakoś i kurde przykleić. Zamiast tego John Deere'a. Kurde, Ursus najlepszy. Dobrze mówię czy niedobrze? Zobaczcie, co się dzieje. O kurcze. Się pali elegancko, jeszcze cieplutko tutaj. Już się nie kurzy zbytnio, bo już taka końcówka mi została z roboty porządkowej. Trochę tu na stole sprzątam. Później przechodzę tutaj do stołu. No i wystarczy, nie? Wiecie, to nie może być nie wiadomo jak czysto. Ale tak, żeby się poruszać w miarę normalnie, nie, Abi? Co, zdziwiona? E? Myślisz, że się znalazła już żona? <laughs> Tak czyściutko. Ty, kurde, suko ty.
Trzeba by było wyścielić samiczce zaraz, ale najpierw sobie sprawdzę, czy żyją. Żyją. Ładnie odkryte, znaczy temperaturka się zgadza, ale trzeba grzebnąć, czy nie ma martwego. Jak jest martwy, czekaj Abi, to zabiera ciepło wszystkim. Nie ma. Wszystko żyje. Tak więc nie trzeba wyjmować. Wygląda na to, że jest ok. Trzeba dalej zbadać kolejne gniazdo. Proszę Państwa. O. Cyk. Sprawdźmy, co tutaj się dzieje. Zabunkrowała ładnie. O, te to już ofutrzone, one dzień więcej mają, tak o wyglądają. Ten mniejszy akurat się wydaje. O, ten jest większy, najedzony. Zobacz jaki. Ładnie chowa. Wszystkie żywe. Tak. Tak. Dobrze. Zasłaniamy, zostawiamy. Za 2 dni kolejne. Wyjmiemy, zobaczymy, jak wyglądają wszystkie. Teraz nie ma co świrować. Co to masz? Co to masz? Co to masz? Kurde, kokiera. Co czujesz? Co czujesz? Abi. Szukaj, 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 kurde. Co tu się dzieje? Coś tam węszy. Czy szczur gdzie tam się gnieździ? Co, Abi? Nie wiadomo. Wyłaź. Gdzie? Abi. Gdzie? Gdzie? Tak to jest, proszę Państwa. Kolejny dzień. Mamy mróz, minus 9, minus 10 w nocy było. A teraz aktualnie minus 6. Ja już po obchodzie. Jest gdzieś w pół do ósmej. I zobaczcie, ile jajek już kurki naniosły od samego rańca. Tylko widno się zrobiło. Znaczy one mają światło od 4:30 chyba. Nie wiem. Już sam jak ustawiałem. No ale niosą. Żywienie, doświetlenie. No i część sypialniana w kurniku. Najlepiej, żeby była w miarę ocieplona. Z obornikiem zimowym, żeby tam była warstwa obornika, która też grzeje. Mamy sobota, 19, imieniny Matyldy i Seweryna. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, wszystkim oglądającym i wspierającym. Tak jest, proszę Państwa. Co my dzisiaj będziemy robić? Dziś zarabiamy hajs. Muszę jechać z Ze znaczną ilością jajek. Gdzie jest ten zatyczka? O. Opylić. Wziąć coś do jedzenia. Przyjechać i organizować się tutaj. Robić pewne rzeczy. No i tak. A takich jakichś ciekawszych rzeczy to nie za bardzo dzisiaj. Więc nie wiem, czy coś pokażę. Jak coś, to się przejdziemy, króliki wam pokażę. Albo pokażę świat, jak wygląda na farmie po takim mrozie. Ciekawe, czy staw zamarzł. Suszy. Trzeba raz czy dwa razy dziennie w mrozy podać wodę. Zawsze to lepszy pobór paszy, co za tym idzie przyrost. Zdrowszy królik, silniejszy, większy. Same plusy. Bez wody w zimę to jest słabo.